Radio Plus. Sedno sprawy.
A gościem programu Sedno Sprawy jest Tomasz Siemoniak, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To przypadek, jakiś taki niefartowny zbieg okoliczności, że od kiedy Donald Tusk nie stoi na czele Platformy, to żadnych wyborów wam się nie udało wygrać, a już parę lat minęło, panie przewodniczący.
Na pewno to było przełomowe wydarzenie, odejście Donalda Tuska, założyciela Platformy, odejście do europejskiej polityki w dwa tysiące czternastym roku. Pamiętam doskonale ten moment, byłem w rządzie Donalda Tuska i wiedziałem, że nic już nie będzie takie samo. Natomiast to jest tak, że wtedy się zamknął pewien etap i ja nie wiem, czy gdyby Donald Tusk dalej przewodził Platformie i rządowi, czy byłyby wygrane wybory w dwa tysiące piętnastym roku.
Jasne, ale więc nie ma, nie ma co gdybać, a fakty są takie, że od kiedy nie jest szefem, to nie wygraliście niczego, panie przewodniczący.
Wydawał się wtedy... Tak jest, tak.
To, to jaki z tego wniosek można wyciągnąć, że nie, wymyli, nie wymyśliliście się na nowo jeszcze?
No, wygraliśmy w wyborach samorządowych w większości dużych polskich miast wygrali kandydaci bądź Platformy, bądź popierani przez Platformę. Także to jest kwestia, kwestia Senatu, kwestia Senatu, gdzie demokratyczna koalicja ma większość.
No ale w samorządowych zawsze bierzemy pod uwagę wybory do sejmików, które są takim sondażem ogólnopolskim, prawda? Mhm.
Także, ale oczywiście ja tutaj nie będę pudrował rzeczywistości i twierdził, że wygraliśmy.
Ale to musi w końcu Platforma tej jesieni wymyślić się na nowo, musi coś się takiego wydarzyć, żebyście no, umieli powiedzieć Polakom, po co Platforma chce objąć władzę. Bo mam wrażenie, że z tym jest od lat cały czas problem. Platforma, politycy Platformy nie umieją w kilku zdaniach powiedzieć, po co chcą rządzić.
Potrafią powiedzieć, mamy tutaj zbudowane i ofertę programową, i takie krótkie uzasadnienie, o co nam chodzi.
Ale podobno nowy program będzie przecież, nowy program ma być.
Jestem, proszę? No, potrzeba nowego programu, gdy się przegrało wybory, gdy się zakończył dwuipółletni maraton wyborczy, to trzeba na pewne sprawy spojrzeć na nowo. Mamy dorobek choćby z kampanii Rafała Trzaskowskiego, jego pomysły, dwieście złotych dla kobiet, które wychowały dzieci i tak dalej, i tak dalej. Więc w polityce, zwłaszcza w takich czasach, czasach epidemii, kryzysu, który ta epidemia wywołuje, no nie można cały czas jakichś zakurzonych pomysłów wyciągać. Trzeba mieć wciąż nowe, więc to nic złego, że do takiej dyskusji będziemy tutaj startowali. Kto nie rozwija się, staje w miejscu i przestaje być wiarygodny dla wyborców.
To, to pójście do przodu Platformy to ma być teraz, no na razie jeszcze umownie nazywany nową Solidarnością ruch Rafała Trzaskowskiego. Czy nie myśli pan przewodniczący, że ten najlepszy moment na wyjście właśnie z nową inicjatywą Rafał Trzaskowski po prostu już przespał? Bo minęły dwa miesiące, Mijają kolejne tygodnie, miną od utworzenia tego ruchu, a takie emocje wyborcze no, nie, nie mają aż takiej żywotności długiej. Czy nie uważa pan, że, że za późno?
Od razu zapowiedział, że start będzie piątego września. Teraz ten start jest przesunięty ze względu na awarię w Warszawie, co uważam za uczciwe stawianie sprawy.
Ale czy nie trzeba było kuć żelaza póki gorące?
No ale to żelazo musi być wykute na, za trzy lata, tak? Wtedy będą wybory. I oczywiście wielu, wielu komentatorów uważa teraz tak.
No to jeszcze niech dwa lata poczeka, to będzie jeszcze lepiej, panie przewodniczący.
Rafał Trzaskowski założył inaczej i od razu to powiedział. Także miejmy zaufanie do człowieka, który w krótkiej, nerwowej, emocjonalnej kampanii zyskał zaufanie ponad dziesięciu milionów wyborców. Przecież oni nie zapomnieli, że na niego głosowali. To nie jest tak, że politykę się robi codzienną konferencją prasową czy codziennym wielkim przemówieniem. To będzie długi marsz. Ja oceniam, śledzę wywiady, publiczne wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego, że on dokładnie rozumie tę trudność i wie, że co nagle to po diable.
A nowa Solidarność to nie jest czasem pomysł na jakieś przepoczwarzenie Platformy Obywatelskiej? To nie będzie marka, która być może zastąpi Platformę Obywatelską? Nie, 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 nie jest to jeden z planów i koncepcji na tworzenie tego nowego podmiotu?
Rafał Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej i tutaj ma też swoją ogromną odpowiedzialność, podobną do odpowiedzialności, jaką ma jako prezydent Warszawy, którego wybrali mieszkańcy.
No powiedziałbym, że ta jako prezydent jest dużo większa.
Więc niech on, tak, oczywiście, dlatego o tym przypominam, wskazując jednak na kontekst Platformy Obywatelskiej. Sam Rafał Trzaskowski musi powiedzieć, jak ten ruch ma wyglądać. Mamy pierwszy krok, to jest powstanie Stowarzyszenia Samorządy dla Polski, gdzie samorządowcy często odlegli od Platformy też zgłosili swój akces. Trzaskowski powiedział, kręgosłupem nowego ruchu będzie polski samorząd i poczekajmy, dajmy mu szansę to wszystko rozwinąć po swojemu. My się musimy skupić na Platformie. Jutro mamy posiedzenie zarządu, będziemy rozmawiali o tym, jak bardziej otwierać Platformę, jak przyciągać nowych ludzi. No właśnie, co z programem, co ze statutem, co z różnymi działaniami, które powinniśmy podjąć. Więc tutaj powinniśmy się nawzajem wspierać z tym przyszłym ruchem, natomiast no, musimy się intensywnie zająć sobą. Trzaskowski wyraźnie mówi, demokracja to partie polityczne. Jego ruch, jego przedsięwzięcie nie ma zastąpić partii politycznych. Na tym polega trudność, bo łatwo by się tworzyło ruch, który byłby partią polityczną. Takich ruchów obserwowaliśmy przez ostatnie trzydzieści lat wiele.
Platforma była takim ruchem.
Tak, była takim ruchem, ale potem startowała w wyborach, czy właściwie od razu startowała w wyborach w dwa tysiące pierwszym roku.
Od razu. Do dwa tysiące pierwszego roku.
Potem te wybory wygrała, rządziła w Polsce, rządzi jeszcze w wielu samorządach, więc Ja bym tak łatwo systemu partyjnego nie przekreślał. Partie nie muszą się zmieniać co parę lat, czy zmieniać ich nazw. Są państwa, w których partie nawet czasami kilkadziesiąt lat istnieją i to też jest jakaś tutaj wartość. Liczy się wiarygodność, oferta programowa i ludzie. To wszystko mamy, tylko musimy z tym wyjść.
Panie przewodniczący, bo w tej nowej Solidarności, jak rozumiem, chodzi o to, żeby wyborcy głosujący na Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze wyborów, którzy no, chcieli odsunięcia PiS od władzy, i to ta część ich, która nie chce iść do Platformy Obywatelskiej, nie chce iść z Platformą Obywatelską, żeby wstąpili do ruchu, który tworzą przywódcy Platformy Obywatelskiej. Gdzie tu jest logika? Dlaczego, skoro oni nie chcą Platformy, to dlaczego mieliby wstępować do ruchu, który tworzy Platforma?
Panie redaktorze, panie redaktorze, szanowni państwo, w tej logice się poruszamy od dłuższego czasu.
Mają chociażby Szymona Hołownię.
Jako największa partia opozycyjna mamy świadomość swoich ograniczeń i że musimy się poszerzać i szukać tych, którzy mają różne uwagi do Platformy, nie chcą na nas głosować. Stąd Koalicja Obywatelska, zapraszanie nowych koleżanek i kolegów do wspólnego działania. Stąd Koalicja Europejska, gdzie praktycznie cała opozycja razem poszła do wyborów do Parlamentu Europejskiego. Więc my musimy szukać formuły, jak mieć więcej wyborców niż te dwadzieścia osiem procent wyborów parlamentarnych czy trzydzieści z górą procent Rafała Trzaskowskiego w pierwszej turze. To jest nasza odpowiedzialność i jeśli nie chcemy być taką opozycją, która ma dwadzieścia procent, jest zadowolona z siebie, nie chcemy iść w kierunku scenariusza węgierskiego, rozdrobnionej, podzielonej opozycji, to naszą rolą jest to, żeby otwierać się. I kolejni przewodniczący Platformy podnoszą dużą cenę za to, że próbują, tak jak Ewa Kopacz w dwa tysiące piętnastym, zmieniać listy, otwierać się na nowych ludzi. Tak samo Schetyna w ubiegłym roku, otwieranie się i płacą za to cenę, bo oczywiście wewnątrz Platformy to jest umiarkowanie przyjmowane, ale nie mamy innego wyjścia. My musimy szukać nowych ludzi, pozyskiwać nowych ludzi, bo nikogo w Platformie nie satysfakcjonuje bycie partią, która pięknie przegrywa, która ma trzydzieści procent, największy klub opozycyjny, ale co z tego, jak tych wyborów nie wygrywa?
To teraz, jeżeli chodzi o klub opozycyjny, największy szefem tego klubu zostanie Tomasz Siemoniak. Chce pan zostać szefem klubu Platformy Obywatelskiej?
Ja powiedziałem, jakie okoliczności by mnie skłoniły do kandydowania. To jest zgoda wszystkich, wsparcie przewodniczącego Budki, zarządu Rafała Trzaskowskiego. I wtedy czuję tutaj siłę do tego, żeby ludzi łączyć, żeby uporządkować pracę klubu. Natomiast jeśli to miałby być element jakiegoś konfliktu, złej rywalizacji, nie jestem tym zainteresowany. Jestem wiceszefem Platformy i roboty mam bardzo dużo, ale Wiem też, że klub potrzebuje zgody i spokoju, a nie jakiejś politycznej szarpaniny.
A jak już o Borysie Budce mowa, to, to jest dobrym szefem partii przez te siedem osiem miesięcy pokazał, że, że, że on może ją wprowadzić na jakieś nowe tory, bo, bo, bo jak się rozmawia, panie przewodniczący, z politykami Platformy, to niewielu uważa, że jest lepiej niż za Grzegorza Schetyny.
W bardzo trudnym czasie przypadł początek urzędowania Borysa Budki i ja uważam, dobrze oceniam jego, jego działania, bo widzę, w jak piekielnie trudnym kontekście się znalazł. W trakcie jednej kampanii wyborczej pani marszałek Kidawy-Błońskiej, pandemia, czyli przestał działać normalnie parlament, normalnie przestała działać partia, a potem wybory prezydenckie, więc ma przed sobą jeszcze całą kadencję, czy większość kadencji i wierzę, że pokaże ten potencjał, z którym wybory wygrał.
Już do kropki tylko proszę. A mówił to Tomasz Siemoniak, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Życzę dobrego dnia. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
I jeszcze w imieniu Kamili Biedrzyckiej zapraszam na super raport. Ten program już za chwilę.